Twórcą, jeżeli chodzi o PR ludzi, z którymi rozmawia, nie?
Wiesz, Wardęga jest bardzo, bardzo, bardzo inteligentna osoba i dobrze szuka, dobrym śledczym by był, policyjnym. <laughs> Oglądając z nim programy, fajnie, można się pośmiać, można się dużo rzeczy dowiedzieć, ale jeśli ja miałbym z nim ten program zrobić, to bym się musiał pilnować bardzo, <laughs> żeby nie przekroczył tam jakiejś tam granicy, nie?
Okej. Czyli jest taka, jakie są takie pytania albo zachowanie, które mogłoby cię na tyle podkurwić, że mógłbyś zrezygnować z Psiakobusa na przykład, od Wardęgi?
No. Żebym zrezygnował z tego programu?
No, w sensie, że w trakcie, jak on zadaje pytania i jest bardzo jakby taki, że już, że wychodzi poza jakiś sufit twojego takiej jakby tolerancji, to jakie są takie pytania, które mogłyby cię jakby ubodzić, nie?
Aha. Powiem ci tak, ja mogę rozmawiać o wszystkim, ja się nie krępuję, ja potrafię rozmawiać jak trzeba, w mądry sposób.
Okej.
Jeśli by przekraczał granicę, o której nie chciałbym, żeby poruszał, no to po prostu powiedział, uspokój się kolego, zmień temat i po prostu musiałby zmienić. Jakby kontynuował,
Mhm.
no to bym musiał na niego huknąć. <laughs> No,
Okej.
<laughs> Czyli wjazd prowadzącego.
ale... Nie, no przecież jest mniejszy, słabszy, nie biłbym go, nie takie nieeleganckie, wiesz. Ale powiedziałbym parę słów i nie wiem, jakby to się mogło w sumie skończyć, nie?
A czy na przykład ty w momencie, gdybyś poszedł do Wardęgi, starałbyś się przygotować też jakieś asy w rękawie na Sylwka, żeby mu jakoś odpowiedzieć, czy raczej...
Nie, ja jestem osobą, która po prostu, co mówisz, ja odpowiadam. Ja taki nie jestem, żeby się przygotowywać, żeby się uczyć czegoś na blachę, jak większość.
Okej.
Ja tak po prostu wolę z automatu przyjść i nieprzygotowany nawet.
Dobra. No i to jest prawda, bo dzisiaj tak samo był taki moment, że pytałem się Denisa o to, czy są jakieś rzeczy, o które po prostu...
Jak nawet na te... No. Mhm.
Bo to są aferki. Tutaj są takie rzeczy, że ja pytam często gości, żeby oni się...
Tak.